Tutaj Państwu zapraszam, nie ma dużo miejsc do pierwszego rzędu, już kurwa za późno, tu siadamy, tu, w tym miejscu, proszę bardzo. No, no trudno, spokojnie, wasz czas nadejdzie. E, ja... Tutaj Państwo też spóźnieni, do środka, kurwa nie ma szukania, tutaj, zapraszam. Czas, żeby usiąść dalej był i już nie wróci. Dobrze, siedliście, ja to doceniam i was zostawię w spokoju e, w tej części. <laughs> Potem nie wiem, może mi się odwidzi, ale to też jest szansa, że ktoś wyjdzie, to będziecie mogli się przesiąść, a może ktoś dojdzie, ciężko powiedzieć. <laughs> Super, jak masz na imię, przyjacielu?
Fabrice.
Jak?
Fabrice.
Czekajcie, bo... Czekajcie, bo ja nie chcę być chujem, że się przejęzyczę.
Fabrice. Mogę ci Fabrice.
Fa, fa, Fabrice.
Tak, Fabrice.
Fabrice.
Tak.
O! To, ale, ale właśnie coś mi nie pasowało, że...
A wiesz,
No bo, kurwa, jak na Polaka, to masz zbyt uśmiechniętą gębę, kurwa. To... W Polsce ludzie się tak nie uśmiechają. To, to wszystko tłumaczy. Skąd jesteś?
z Francji.
Z Francji. Fabrice z Francji. Skąd pomysł akurat na Polskę?
O, już za długa historia, wiesz.
Kurwa, mamy w chuj czasu. To nie jest tak, że ja nie mogę ci go poświęcić, Fabrice. Come on, Fabrice. Ça va?
To jest ta, ça va.
Ça va, ça va, uuu. <laughs> Słuchajcie, ja tylko udaję, że znam francuski, a wy macie w to kurwa wierzyć. Fabrice łyknął, to jest... Fabrice, skąd właśnie ta długa historia, opowiedz. Jak,
A nie, <laughs> za długa historia.
jak za długa? No to skróć.
Nie, nie, sąd jeszcze nie wie wszystkiego, więc.
Sam jeszcze wszystkiego nie wiesz?
Sąd, sąd nie wie wszystkiego jeszcze, więc.
A sąd nie wie wszystkiego.
Ciężko powiedzieć,
Przed kim się ukrywasz? Nie możesz powiedzieć. Francja? No nie, no bym myślał, że uciekłeś z Legii cudzoziemskiej, ale trochę za mały jesteś na...
Nie, to są jakieś szpiegi takie małe.
Ty, a, ty, a, no właśnie, szpiegi takie małe, fajnie, <laughs> bardzo mi się podoba składnia. Szpiegi takie małe. I Fabrice w Polsce siedzi, kurwa, to jest... Yy, jak długo w Polsce?
dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat. I dalej nie możesz mówić, bo się sprawa z...
Aha.
Co ty, kurwa, odjebałeś? Że się sprawa dalej toczy w sądzie. I co, co robisz w Polsce?
Pracuję.
Pracujesz. To możesz powiedzieć, czy nie możesz powiedzieć, co robisz w Polsce dokładnie? Oprócz, no, jaką pracę wykonujesz?
A...
Długa historia. Czy masz jakąś krótką historię?
Wszystko mam długie, tak.
Wszystko ma... A, brawa, brawa, no. La bagueta, uuu, qu'est-ce que c'est, to? <laughs> Fajnie, że ci żona podpowiedziała, ty mu podrzuciłeś ten żart, żeby powiedział, wszystko ma długie? Nie. Nie, on sam wie po prostu. A skąd ty jesteś? Z jakiego regionu z Francji jesteś? To możesz podpowiedzieć, czy francuski sąd cię kurwa ściga? I też nie możesz powiedzieć, bo... <laughs>
Jestem z Brytanii.
Brytanii? To Anglia? Czy masz coś, co byś polecił jako Francuz nam, Polakom?
Ostrygi.
Noclegi?
Ostrygi.
Ostrygi? Wiesz, bo mój dziadek ma winnicę, kurwa, w Brytanii. Przepraszam, osadę, kurwa. I do dzisiaj Cezar nie może jej zdobyć, no. Witam pana serdecznie. Jak imię?
Grzesiek.
Grzesiek. Super imię. Grzegorz, z kim do nas dzisiaj dotarłeś? Sam tak tutaj, ta strona. Prawa strona, lewa strona, nie znasz lewej strony.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. A chciałbyś poznać, bo tutaj jest was akurat trzech kawalerów i trzy panie. Co może pójść nie tak? Tylko jak Fabrice.
Środek jest tutaj.
Tylko środek. Jedyna szansa, że pójdzie coś nie tak, jak Fabrice się wpierdoli, bo to jednak, to jednak Francuz. On na miłość reaguje jak pies na kiełbasę. <laughs>
Pół roku.
Pół roku ten. Eee, ale widzę, czy chciałbyś, czy chcielibyście się poznać? Może zrobimy taką randkę, bo, bo ty akurat pasujesz kolorystycznie do kolegi, yy, jeśli chodzi o koszulę. Znacie się czy nie? Bo nie, wyglądacie, jakbyście znali się co najmniej yy, dłużej niż on. Eee, <laughs> Podobny gust do koloru.
Nie pobijemy Fabrice'a.
Słucham?
Nie przebijemy Fabrice'a.
Lepiej go nie, nie ruszać, lepiej go nie denerwować. Chuj wie, co on tu dwadzieścia lat w Polsce robi. Sąd dalej nie wie. A ja się nie chcę dowiedzieć. Ogólnie chciałbym powiedzieć do kamery, jestem zdrowy psychicznie, nie mam myśli samobójczych, jeśli coś mi się stanie, to szukajcie e, małego szpiega z Francji. To... <laughs>
No nie mały, dwadzieścia lat.
Kto dwadzieścia dwa lat?
No dwadzieścia lat w Polsce.
dwadzieścia lat, chodziło, aluzja do żartu, w sensie nawiązanie, bo on mówił, że mały może być szpieg. Okej, no to już wiemy, że okulary są tylko dla ozdoby. <laughs> O, łączyć kropki to nie u nas, no. Już wiemy, że ma jakieś wady. Może dowiemy się, czy ma zalety. Jak masz na imię, koleżanko? Bo się dzisiaj... Sylwia, jesteś zainteresowana Grzegorzem? Nie bardzo. Dobrze, e, druga koleżanka. Ciebie, Grzegorz, o zdanie nie pytam. Jak z kimś wyjdziesz, to będzie cud, kurwa. Jakby... Od razu żeś żółtą kartkę zajebał, nie? E, jak przyjaciółku masz na imię? Paulina, czy byłabyś zainteresowana Grzegorzem? Nie bardzo. <laughs> A ty, koleżanko? Czy ktokolwiek Byłby zainteresowany Grzegorzem? Czy nie bardzo?
Ja byłbym zainteresowany kimkolwiek.
Kimkolwiek. No. To nie jest tak, że sobie pomagasz. Eee, Grzegorz y, kawaler? Rozwodnik? Mężaty. Żonaty.
W trakcie.
W trakcie? A czy masz kogoś? I się kurwa łajdaczysz na mieście?
Nie, wypoczywa się.
I co się wypoczywa?
Wypoczywa się po pracy.
A, ale mi chodziło, czy masz, y, masz jakąś bliską osobę? Czy masz y, żonę, dziewczynę y, od pół roku na przykład?
Skomplikowane.
Skomplikowane? Okej, ale ustawiłeś to na Facebooku, czy...
Nie, nie używam Facebooka.
Nie używasz Facebooka, dobrze. Eee, Grzegorz, ciebie nie będę męczył, bo widzę ten, bo, czy może ty byś się zainteresowała? Młodszy. Grzegorz, czym się zajmujesz? Może portfel, kurwa, złapię jakąś.
Proszę?
Może czym się zajmujesz? Może, może pieniądze pomogą?
Nie, kasy nie.
Kasa nie. Nie jesteś materialistą.
Nie.
Ty nie, ale ona może. To takie, to nie chodzi, żebyś ty lubił pieniądze, ty masz je wydawać. Ty masz... <laughs> Na co masz ochotę? Proszę bardzo, torebka od Gucci. Eee, e, czym się zajmujesz?
Yy, klimatyzację, wentylację. Tworzymy je. Całe sieci, czy rekuperację. No tutaj jest trochę takiej zabawy. Czyli yy, dostarczenie do pomieszczenia powietrza takiego, jakbyśmy byli w lesie albo nad morzem.
No.
Z jonizacją dodatnią.
Chcesz dostarczyć do pomieszczenia powietrze z nadmorza?
Tak.
Nie lepiej pojechać, kurwa, nad morze? A czy słyszałeś o takim patencie, że stawiasz wiatrak i ten zapach z kibla o spa... Są te niebieskie, co otwierasz i stawiasz na trzy miesiące i zapominasz, że to stoi w kiblu. Nie myślę...
Mamy też nagrzewnicę. Yy...
Ja pierdolę, nie pytałem o nagrzewnicę. <laughs> Czy ty sprzedajesz jeszcze pompy ciepła?
Nie, pompy nie.
Nie, dobrze, to już.
To już dawno.
W ogóle dziewczyny, skąd jesteście? No jak my wszyscy, kurwa, z Warszawy, to jest od jednego pokolenia, od tego, które tu przyjechało za chlebem. Tak yy, oryginalnie skąd jesteście? Z czego? Ja, Jażówka? Jeżówka. Łatwiej mi było wymówić imię Fabriza. Naprawdę, niż... Co to było? Dziewczyny z Jeżówki, jak długo, Sylwia, jesteś w Warszawie? Niespełna dwadzieścia lat. I Fabrice też jest niespełna dwadzieścia lat.
To wiemy.
Czym się, i czym się zajmujesz w Warszawie?
W I T pracuję.
W I T? W I T i co konkretnie robisz w I T?
Jestem testerem. Teraz medyczne.
Jak programy medyczne? Co ty chodzisz, kurwa, na pakiet pięciu szczepień na COVID? To jest program medyczny. Przyjmij sześć, zobaczymy, czy przeżyjesz. Jak ci się uda, dostaniesz szejka. <laughs> Jak, jaki program medyczny testujesz? Czy też nie możesz powiedzieć, bo sąd się kurwa czai od dwudziestu lat na ciebie. To jest... Wy też w I T?
Nie.
Wy w normalne życie. Wy z Jeżówki. A skąd? To ty jesteś z Jeżówki, a je, a je wkopałaś. Bezczelna. Ja bym się... Daj spokój. Naprawdę? A ty skąd jesteś? Krotoszyn. Miałaś prawo oceniać w chuj. <laughs> Tak ja bym was oceniał, a jestem z Wałbrzycha. To jest, to jest ten sam wózek. Z Krotoszyna. I a ty, koleżanko?
Bieliny pod Kielcami.
Ło! Bielina pod Kielcami to brzmi jak? jak?
Bieliny.
Bielinę.
Bieliny.
Bieliny. Bielinę, bo już mi Francja się naprawdę, już mam takie... Bielinę, uuu. <laughs> Bez kitu, Bielinę. Wow, e, Bieliny pod Kielcami. E, Okej. I ty czym się zajmujesz, przyjaciółko w Warszawie? W ogóle jak wy się poznałyście w trójkę? W pracy. Czyli wszystkie testujecie?
Nie.
Nie. To wy co robicie?
Ja jestem analitykiem.
Czyli ty, ona testuje, ty analizujesz, a ty co? Przybijasz pieczątkę, mówi chuj, przeżyła. Brawo. Sprzedajesz? Czekaj, testujesz, yy, analizujesz i sprzedajesz.
Ale nie to, co ona testuje.
Nie, ja też bym nie chciał. Nie, nie wiadomo, jak ona testuje.
A jak ona analizuje.
Ale fajnie, że ty wyglądasz na osobę, która sprzeda kurwa wszystko. To jest...
Ja szampony sprzedaję.
Z szampon... Sprzedajesz szampony i się śmiejesz z dziewczyn, że pracują w branży I T. Co ty w Rossmannie, kurwa, pracujesz? A gdzie, jak sprzedajesz szampony? Możesz zareklamować.
No, jak sprzedaję? Normalnie.
Normalnie, widziałeś, jak baba stoi z kwiatami i z truskawkami, to ja się wpierdalam między nie ze stołem i sprzedaję szampony. Super jesteście dziewczyny, super jesteście, fajnie. Widzisz, Grzegorz? Nawet lepiej, że cię nie chcą.
Jesteś dla nich za dobry. Chociaż jedna ci stestuje klimatyzację, druga zanalizuje klimatyzację, a trzecia właśnie łeb umyje, to jest maks. Panie e, kolego w koszuli, pięknie ubrany, kraciasta koszula, biała, e, odświętna. E, dzisiaj okazja widzę, jak pan ma na imię?
Łukasz.
Łukasz. Ja widzę, że ci na pewno dłuży ten wieczór, bo piwo wypiłeś już dwóch występujących wcześniej. Piwa, on się nie pierdoli. Jägerbomba stoi w, w tym. To, <laughs> to nie Jägerbomba. U bota pan strzelił sobie.
No nie, akurat to pierwsze to jest okej.
Pierwszy, Jägerbomba.
Tak, Jägerbomb.
Pan strzelił Jägerbombę. Ile dzisiaj jeszcze pan razy przyceluje?
Myślę, że jedno jeszcze okej w przerwie.
Jeszcze jedno okej. Czyli dzisiaj, żeby zatopić statek, potrzeba tylko dwa strzały.
Tak.
<laughs> Ale celne. Widzę, że pan ma tą koszulę ma taką na marynarza. Ja to lubię, kurwa, sobie postrzelać w siebie i chuj tam. <laughs> Yy, <laughs> przyjacielu, jak masz na imię?
Łukasz.
Łukasz, nie zapamiętałem, sorry, skupiłem się, skupiłem się, jakbyś miał yy, Lukas. Jak będzie Łukasz po francusku? Luka. Luka. E, Luka? Ça va? <laughs> Ty się cieszysz jak Polak, który udaje Francuza, kurwa. To... <laughs> E, Luka, e, skąd dzisiaj pomysł na, na to wyjście? Z małżonką, domyślam się?
Yy, z małżonką.
Z małżonką.
Yy, no, dowiedzieliśmy się, że jest coś takiego i przyszli.
I skąd się dowiedzieliście?
Od koleżanki.
Od koleżanki. A gdzie jest koleżanka? Nie przyszła.
Nie wiem.
Standardowa rzecz, jest super impreza, idziesz? Nie, mnie to nie obchodzi. Byłam raz, się dopierdolił do mnie. Ja mówiłam, że tylko testuję aplikację, okej? To jest... E, Luka z małżonką. E, dzieci gdzie? Bo domyślam się, że posiadacie.
Oj, na wakacje.
Tak, w wakacjach. Czym wysłałeś? Kolonia?
E, obóz i u teściów.
Obóz i u teściów. Już wiemy, które kochasz bardziej. <laughs> Który pojechało na obóz? Starszy czy młodszy?
Starszy na obóz.
Starszy na obóz. Córka?
Syn.
Syn. Ulubieniec. A młodsze?
Córka u teściów.
Do dziadków.
Tak.
Do babci, do kuchni. Tam siedzisz, kurwa. W ogródku plewisz, sałatkę robisz. Lu- Luka się cieszy. Wy macie takie, nie, to jest przesada. Luka ma, no tak jest, kurwa. A gdzie, gdzie, gdzie teściowie mieszkają?
W Sosnowcu.
W Sosnowcu. Wow. Wow. To ja nie wiem. A pierwsze gdzie pojechało?
Na Mazury.
Na Mazury. I szczerze, jeśli wywiozę się do dziadków, do Sosnowca, to ja nie wiem, które jest kurwa na obozie.
To jest obóz przetrwania.
Jeszcze mogło być w Radomiu, ale to...
Jeszcze masz gorzej?
Nie, mówię, mogło być w Radomiu.
Mogło być, a macie kogoś w Radomiu?
Nie, nie mamy.
Nie, w Sosnowcu wystarczy. Jedna krzywda na rodzinę, max. Do Sosnowca wywiozłeś.
Tak.
E, dzwoni jeszcze? Kiedy miałeś z nią kontakt?
Y, Żona bardziej ma.
Żona ma. Ty masz w dupie, ty do syna dzwonisz.
Tak.
Z synem kiedy gadałeś?
No, z dwa dni temu.
Z, dwa... <laughs> Z synem dwa dni temu, a z córką ni chuja nie wiem. A ty skąd jesteś? Z Sosnowca? To ty, czy...
Nie, nie, ale...
To żona z Sosnowca?
Tak.
Bardzo mi się podoba, że na minutę zmieniłeś, na sekundę zmieniłeś ton. Tak jak się cieszyłeś? Ja nie, nie, a żona, tak. Wiele rzeczy mi w niej przeszkadza, ale ta... E, ty skąd jesteś?
Yy, ze Szczecina.
Ze Szczecina. Poznaliście się w Warszawie. Kiedy to było? dwadzieścia lat temu, jak powiesz mi to...
piętnaście lat.
piętnaście lat temu. E, jak zagadałeś do swojej e, obecnej żony?
piętnaście lat temu pamiętam, ale to była impreza.
Okej. A ty pamiętasz może? Bo to, to kobieta pamięta takie rzeczy. Jak, jak to zrobił? Wow, to też to, to jest ten sam ton, jak spytałem się, to ona jest Sosnowca? Ta. Pamiętasz? Owszem. E, słuchajcie, czekamy chwilę, impreza stop, bo mamy dramaty, bo pan przyszedł z aperolem i ma w piździe całą grupę, ale to poczekamy. Dobrze, pan poszedł jednak nabyć bilet. E, tak się też czasami zdarza, pan się zgubił, myślał, że impreza jest za darmo, a impreza jest za piętnaście złotych, więc...
trzynaście.
Jakie kurwa trzynaście? trzynaście złotych? E, e, Luka, jak na razie oceniasz wieczór? Za te trzynaście złotych?
Bardzo dobrze.
Żeś mnie okradł dwa złote, kurwa, rozumiem.
dwadzieścia sześć.
cztery złote.
Ale dwadzieścia sześć ile?
No to mówię, że mi cztery zajebałeś. Fabrice, ty się nie śmiej, ty mi zajebałeś dwa euro. E, ja, ja ci przewalutowuję w tempo. <laughs> Dobrze, kochani. Nie. E, no to jeszcze e, ja może z kimś zamienię, bo Luka, ty Luka jesteś zadowolony. To jest, ty wziąłeś dwie Jägerbo- ty wziąłeś dwie Jägerbomby teraz przy barze?
Jak najbardziej.
Na zapas?
Jedno.
Jedną.
O.
Czy jest duża szansa, że po mnie pójdziesz do baru?
Nie, bo z pracy trzech jeszcze jest
A, czyli u ciebie jednak jest jakaś wartość.
Tak, są priorytety oczywiście.
Są priorytety.
Tak.
Czyli wartość artystyczna stoi wyżej niż...
Alkoholizm, oczywiście.
Luka, ty to powiedziałeś. Jak masz na imię, przyjacielu?
Kamil.
Kamil. I tutaj gdzie, gdzie są twoi znajomi?
Tutaj jest kolega.
Jeden kolega. Nikt więcej. Ale obok siedzi Luka.
Tak, zerkam czasem.
<laughs> E, e, jeszcze raz imię, bo... Kamil. Kamil e, i tutaj z, z jednym kolegą i powiedz mi pomysł na wieczór dzisiaj? Skąd?
Uznaliśmy, że wpadniemy. To nie
Okej, ale też jakaś koleżanka ci powiedziała, że idź, fajna impreza i chuj się nie pojawiła, czy...
Yy, tak, to ta sama zresztą.
To ta sama. A czy ta kobieta... Czy wyście może pojebali adresy, bo może ta kobieta chodzi z parasolką? Mówi, chłopaki, fajna impreza, piwo za piętnaście złotych i ty masz takie, gdzie są kurwa dziewczyny? <laughs> Czemu Gruzin jest na scenie? To jest... <laughs> I czemu jest ubrany? To jest... Bo jak już jest, to chuj, ale czemu ma ubranie?
Jeszcze w świetlicy.
W świetlicy, tak jest, Luka i czujny, to jest, widzę tam, oko przymyka, ale mózg pracuje jeszcze, to jest tak zwany snajper. <laughs> Rzadko, a celnie przypierdoli. Może dwa dni leżeć, ale przypierdoli, kiedy jest potrzebny. <laughs> E, e, studiujesz?
Yy, skończyłem kiedyś.
Skończyłeś studia, ale skończyłeś z własnej woli, czy po prostu... Bo to skończyć studia to jest naprawdę duże określenie, to jest takie... Wykreślili mnie i w domu powiedziałeś, nie no mama, ja skończyłem, to mi się nie podobało. To...
Yy, nie, zrobiłem magistra.
Zrobiłeś magistra ekonomii. O, i gdzie praca po magi- jako magister ekonomii? Gdzie możesz znaleźć zatrudnienie?
Już pracuję akurat w firmie telekomunikacyjnej.
Czekaj.
Orange.
Jesteś w firmie telekomunikacyjnej. Skończyłeś ekonomię?
Tak, wiem, tak, no.
Ja też to wiem. To robisz... Okej. Okay.
Nie, w sumie nie, jestem analitykiem.
Jesteś analitykiem. Wow. A sam przyszedłeś? W sensie masz partnerkę?
Nie no, z kolegą przyszedłem.
Okej. Kurwa, sam se nie pomagasz, Kamil. Ja pierdolę. No tu ja, ja wam robię randkę w ciemno, bo mam akurat analityczkę.
No niedaleko.
Macie już wspólne zainteresowania, a ty dokurwiasz mi, że przyszedłeś z kolegą. I też masz parasolkę, Jezu! Skąd wy się bierzecie, ludzie? To... <laughs> Kamil, nie pomogłeś sobie, dobra. Kolega z boku. Yy, powiedz w ciemno, że sprzedajesz szampony.
Nie tym razem.
Nie tym razem. Testujesz coś?
Pudło.
Co, a co robisz?
Studiuję jeszcze.
Studiujesz. Też ekonomię?
Weterynarię.
Weterynarię? I też się za jakiś czas widzisz w Orange, czy... Duża szansa, nie? Duża szansa, rynek jest pojebany. <laughs> Możesz też wyjechać z kraju i się ukrywać dwadzieścia lat.
E, weterynarię. Wow, świetny kierunek. Który rok?
Piąty.
Piąty.
Szósty, na szósty teraz.
Czekaj, piąty czy na szósty?
Teraz na szósty.
Na szóstym roku? W pięć lat. Wow!
Tak nie
Jesteś szybki. Nie wiem, czy to jest zaleta. Ale pani od szampanów się spojrzała, tak. O, tylko Grzegorz smutny siedzi. To jest... Ale spokojnie, Grzegorz, Kamil zostaje wolny w tym układzie, to jest... Dobrze, yy, kochani, to ja zaczepię yy, braci z tyłu, bo wyglądacie jak bracia. Tak? Zgadłem? Nie? Nie jesteście bra... Nie, fajnie, że my... No nie wiem, kurwa, jesteście braćmi?
Tak.
No to, to po chuj pytasz.
Zobaczymy się to.
Nie, mamy tego samego fryzjera, kurwa. Robi mi fryzurę i mordę na obcego typa, to... <laughs> Jesteście braćmi. Ty jesteś starszy.
Tak jest.
Okej, ty jesteś starszy, ty jesteś młodszy. Jaka różnica?
Sześć lat.
Sześć lat? Z korzyścią dla kogo?
Czy ogólnie?
Dobre, podchwytliwe. Eee, czy ty jesteś jako starszy brat, ty jesteś jako młodszy brat? Czyli mogę powiedzieć, że ty jeździłeś na obozy, a młodszy jeździł na Sosnowc, do Sosnowca do babci, tak? Czy odwrotnie? Ty jako z ciebie zaczepiłem, kto jest bardziej faworyzowany? Bo to jest normalna rzecz, że zawsze rodzice faworyzują jedno dziecko.
Mm, W sensie nas jest trzech, ale chyba żadnego nie w W sensie wszyscy na równi.
Okej. Was jest trzech, żadnego, czyli tego, co nie ma, faworyzują. Ja sądzę, że oni siedzą razem, oglądają film, jedzą pizzę, a was wysłali, macie trzynaście złotych, zróbcie coś sobie. Wow. Wow, czyli jest trzeci brat. Brat jest po środku, na zewnątrz gdzie? Czyli to po środku.
Po środku, po środku.
Centralnie po środku.
Centralnie po środku. Czyli co, trzy na trzy, tak? Okej. Ty jesteś z jakiego miesiąca? Zaraz sprawdzimy, czy tak kurwa... Czy tak po środku, kurwa. Taki pewny siebie byłeś. E, ty jesteś z, z maja?
Świetnie.
Z kwietnia. Blisko byłem. Baran. Tak?
No generalnie kozak, ale no jak tak patrzysz, to...
Kozak? Ty, skąd ty kurwa przyjechałeś? Nie, no nie wiem, no.
Niedaleko, nie no żartuję. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Po prostu zacząłeś już od baranów mnie nazywać.
Nie, no chodzi mi znak... Kurwa, człowiek, chodziło mi o znak zodiaku. Kwiecień to jest baran.
Zgadza się.
No to...
Ty, ja, ja tu kulturalnie mówię, że kwiecień, czyli baran. Czy ja to... Czy ktoś nie zrozumiał tego... Czy ktoś nie zrozumiał tego zdania, że kwiecień to baran? Czy, czy, ktoś, czy ktoś jeszcze y, przyjął to jak, jak on, że to była obraza? Jest taka osoba na sali? Nie.
Chodzi o to, że mnie to nie interesuje po prostu. Nie.
A, znaki zodiaku cię nie interesują. Po prostu masz w piździe, kiedy się urodziłeś, co robisz.
Tak, tak. Żyję, jest okej.
Nie jesteś zodiakarem.
Tak, dokładnie.
A zodiakarem?
Nie. Też nie.
Nie, nie, nie. Czyli, a ty wiedziałeś w ogóle, że znak zodiaku jest takie coś?
No wiedziałem, że istnieje, ale nie interesowałem się.
Okej, nie interesowałeś. To nie jest tak, że się interesujesz, to nie jest tak, że czytasz horoskopy, po prostu y, masz, ja jestem na przykład y, z maja, więc ja jestem bykiem.
Tak.
I, i chuj, i to jest cała moja wiedza. Po prostu dostałem informację, jesteś z maja, jesteś bykiem. Mówię, okej, co mam z tym zrobić? Nic. Po prostu to jest informacja, którą posiadasz. Wracając do kolegi weterynarza, ee, jak y, szósty rok i co ty mówiłeś, że tam nie ma specjalizacji jako takiej, tylko co tam jest?
Można robić specjalizację, ale tak w zależności od zwierząt.
A w czym się można specjalizować jako weterynarz?
W zależności od zwierząt.
W zależności od zwierząt. I co wybrałeś?
Psy, koty.
Psy koty. To jest taka nowa odmiana. Dachowiec wyruchał Francuza. Chuj wie, co z tego wyszło, ale Luka chce to kupić. Bo córce w Sosnowcu się nudzi, to jest... <laughs> eee, psy i koty. I dalej co mówiłeś? Bo ci przerwałem. Psy i koty. Okej. I gdzie się widzisz za dziesięć lat? Orej. A nie myślałeś na przykład w pluszu, bo tam jest niedźwiedź? Dajcie za to brawa, kurwa, to nie było aż tak złe. Czy Sylwia to ci odpowiada? Za, za młody? Za młody? Ja pierdolę, Sylwia. Grzegorz za stary, ten za młody. Tylko Luka dobry, bo pewny siebie, ale to... Dajcie brawa sobie, kochani.